Wchodzisz do domu i widzisz to. Teraz Wam pokażę, jak się zachować i jak ukarać swojego psa. Wchodzisz do domu i od razu czegoś szukasz twardego. Ja w tym przypadku używam skórzanej smyczy. Dlaczego? Bo poczuje, a nie zrobi krzywdy. I co wtedy robicie? Patrzcie się teraz. Moja wina, moja wina, moja wina. A teraz na poważnie wytłumaczę Wam, jak to widzi pies z jego perspektywy. Po pierwsze, jak wrócicie już do takiego domu i zobaczycie te full zniszczeń, wiecie, co możecie zrobić? Nic. To już jest po fakcie, to się już stało. Pies nie będzie tego kojarzyć, że coś Wam zrobił, że z tego powodu, tak jak wcześniej mówię, ma doła i ma poczucie winy. Nic takiego pies nie odczuwa. A jeżeli go zbijecie, skarcicie, będziecie źli na niego, każde przyjście wasze do domu i powrót dla psa będzie stresujące. Bardzo się będzie tym stresować, bardzo będzie tym zdenerwowany i nie będzie chciał z wami później współpracować na żadnej płaszczyźnie. Za te wszystkie zachowania psa, które szczególnie robi ci w domu i niszczy, jesteś odpowiedzialny ty. Więc to, że nie dałeś mu odpowiedniej dawki ruchu, to, że go wcześniej nie nauczyłeś samego zostawać w domu, to wszystko powoduje to, jak on się w danej chwili zachowuje. Więc nie denerwuj się na psa, nie wkurzaj, tylko znajdź przyczynę, a skutek sam zniknie.